Dzień dobry. Ponownie w podobnej e, scenerii. Znowu już za mną radiowozy. Z tyłu mm, policjanci, Bogu ducha winni oczywiście, ponieważ oni są na służbie. Ale słuchajcie, dowiedziałem się, co to właśnie w tej chwili w praskim koneserze się odbywa od wczoraj. Otóż Warszawa gospodarzem trzeciego szczytu w sprawie współpracy energetyczno-klimatycznej. I dalej przeczytam. dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego września w Warszawie odbędzie się trzecie spotkanie ministrów Partnerstwa na rzecz Transatlantyckiej Współpracy Energetyczno-Klimatycznej P T E C C, poinformował w piątek resort klimatu i środowiska. Resort przekazał, że gospodarzami szczytu P T E C C w Warszawie będą minister Michał Kurtyka oraz sekretarz energii U S A Jennifer Granholm. Przedsięwzięcie ma na celu rozwój współpracy pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i krajami Europy Środkowo-Wschodniej w zakresie bezpieczeństwa energetycznego, czystej energii i neutralnej dla klimatu transformacji energetyczno-, energetycznej, podkreślono. I my, Polacy z polska strona, jesteśmy zaszczyceni, że to właśnie Polska będzie w tym roku gospodarzem szczytu w ramach tej inicjatywy. Partnerstwo na i bla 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 bla. Czyli, moi drodzy, tłumacząc na polskie, administracja Joe Bidena e, dopuściła do budowy Nord Stream dwa. E, Europa każe nam zamykać kopalnie polskie, e, czyli e, chcą nas zbankrutować tak naprawdę. Niemcy chcą, żebyśmy płacili jakieś gigantyczne pieniądze za e, tak zwaną emisję gazów, czyli za te certyfikaty. Czyli jesteśmy w czarnej dupie, za przeproszeniem, e, albo i bez przeproszenia. I my jesteśmy gospodarzami szczytu polsko-amerykańskiego. Po tym, jak Biden zezwolił na budowę Nord Stream dwa, my przyjmujemy ich, płacimy, ponosimy na pewno miliony kosztów za ochronę tego całego badziewia. I jak to wygląda? No słuchajcie, naprawdę maski spadają. PiS P O jedno zło. Nie ma co do tego żadnej wątpliwości, ale oprócz tego, że, jesteś, że, że jest to zło, to okazuje się, że jesteśmy ciężkimi frajerami, którzy w dalszym ciągu dają się łoić. I e, oczywiście oni opowiadają głodne kawałki, że wybijamy się na niezależność, że nie będziemy klękali. No my nie, nie tyle, że klęczymy, ale czołgamy się. Czołgamy się po prostu po to, żeby zrobić komuś laskę, bo trudno tutaj mówić o tym, że e, cokolwiek mamy do powiedzenia. I Tym mało optymistycznym akcentem i wezwaniem do tego, żebyśmy wreszcie coś z tym zrobili, żebyśmy wreszcie powiedzieli tym wszystkim łobuzom, którzy nami rządzą od trzydziestu lat, paszliwy wszyscy won. Część do Brukseli, część na Kreml, e, za Ural może, ale nas zostawcie w spokoju, pozwólcie nam w swoim własnym kraju gospodarować nim tak jak chcemy, e, żyć tak jak chcemy i budować bogactwo kraju, a nie służyć nam jako, służyć jako podnóżek, czy to Rosjanom, czy to Amerykanom, czy przede wszystkim Niemcom. No dość tego, naprawdę, moi drodzy, dość tego wszystkiego. No i jeszcze jedno, przypomniało mi się, jak szedłem y, chyba godzinę czy półtorej godziny temu y, równoległą alejką do tej też w centrum Koneser, to naprzeciwko y, mnie szła taka grupa ludzi, ewidentnie polityków, y, którzy y, przy, przyjechali na ten szczyt i przed nimi szła taka czujka S O P u, czyli Służby Ochrony Państwa. No dobrze, że te łobuzy nie nazywają się Służba Ochrony Polski, bo chyba bym nie wytrzymał. To są ci sami, którzy jak chciałem złożyć kwiaty dziesiątego kwietnia pod pomnikiem ofiar smoleńskich, nie uniemożliwili mi to, mówiąc, że nie ma mnie na liście, znaczy nas, to tej grupy, która wtedy była, nie ma nas na liście dopuszczonych do złożenia kwiatów pod pomnikiem ofiar Smoleńska, a dzisiaj kazali mi zejść z chodnika. Wyobraźcie sobie, szedłem naprzeciwko takiej grupy, która właśnie ewidentnie wchodziła na, tutaj na, na, na plac, na ten szczyt i oni kazali mi zejść z chodnika, przesunąć się na bok. No słuchajcie, poczułem się jak Polak w drugiej, w trzeciej Rzeszy, w niemieckiej, kiedy niemiecki żandarm kazał mi schodzić z chodnika, bo jakiś polityczny niemiecki łobuz idzie naprzeciwko mnie. No, to naprawdę czas z tym wszystkim skończyć. Chwatit.
Kolejni bohaterowie S O P na Służbie Ochrony Polski, znaczy państwa, niemieckiego prawdopodobnie albo amerykańskiego.